Cześć, witajcie w powtórkach z wyścigu. Ostatnio udało nam się w bardzo łatwy sposób zrealizować Kanadę. Co mamy dalej? Mamy Spielberg, Austria. Tam McLaren był dość dobry, ale tu widzimy, że Ferrari. Cicha woda. Sainz lepsza pozycja niż piąta. Ok, Leclerc jest na prowadzeniu, traci kilka sekund, zrobi wszystko, aby wygrać na torze. Bla, bla, bla. 15 sekund kary? To co on zrobił? Że ma 15 sekund kary. No nie wiem, zobaczmy. Ja nie pamiętam tego wyścigu już. Ale 15 sekund brzmi dużo. Ale to tylko było, że Sainz ma być na wyższej. To w sumie jak Leclerciem zepsujemy wyścig... Ojej, ile kary jest. A, bo tu wszyscy mieli za te... Jak to się nazywa? Za limity torów. Dobra, musimy zobaczyć, jak to wygląda na torze. Czyli Sainz musi wyprzedzić Norrisa. Fajnie, jakby był jakiś safety car. To można by było zrobić ten dłuższy pit stop. O, nie mogę podejrzeć, ile kto ma kary. Czy mogę? Szczegóły toru, stan, widok strategii. Kara. Wydarzenia. Zablokowane raporty. Opis wyzwania, historia opon, bilans. A to nie wiem, ile kto ma kary. Nie? A nie, jest tutaj, okej. 15 sekund ma Hamilton. Czyli musimy przed Norrisem, to wszyscy, tu mamy 15 sekund do 10, okej, czyli tutaj to widać. W tym oknie w klasyfikacji. Pytanie, czy Sainz musi już zjechać? No niby nie. Niby jeszcze nie. To na razie nim przyciśniem, bo widzicie, że jest tak, jakby miał zjechać. Ale w sumie muszę zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi tu o interwał. 5 sekund traci, tak? Norris nie ma kary, więc jak wypadniemy Sainzem z wyścigu, zrobimy jakąś głupotę, to wtedy istnieje szansa, że zrobi wyzwanie to Sainzem.
And we need full push.
Copy.
No okej. Tylko jaka może być strategia? Hardy do końca. No, tylko najpierw muszę to sobie zobaczyć na ekranie strategii. Czyli wchodzimy tutaj. Hardy. No i wydaje się, że hardy do końca mają tu sens. Gdzieś tu.
Pan Leclerc. Nie wiem, czy chcę mu zepsuć wyścig, czy nie. Może. <laughs>
And DRS disabled, DRS disabled.
O nie, zapomniałem o nim.
Yeah, confirm.
And you can push.
Copy.
A zrobimy, żeby był agresywny Leclerc. Może wyeliminuje Verstappena i to było fajne. Jakby mu się udało. Albo siebie. Norris walczy tam z Hamiltonem. Dobra, zmieniamy teraz na hardy Sainzem. Podwójny pit stop. Aha, bo kary odbywa, okej.
Dobra, przewiniemy trochę. Dobra, Leclerc agresywnie tu wyprzedził. I teraz średnie i zawsze się broń. Będziemy ich tu blokować. Przynajmniej próbujemy się bronić. O, Sainz tu ładnie wyprzedza Pereza. I leci dalej.
And just a reminder on DRS.
Copy.
And charge button on, charge button on.
Okay.
And Hamilton just pitted now.
Dobra, Norris tam teraz sam jest zostawiony. No, chyba się uda Sainzem. Pytanie, jak tam Perez, czy będzie nas doganiał. Bo chyba tak. Więc tu musimy uważać. Będziemy musieli Leclerciem tu podciągnąć chyba Pereza. Co ja mówię, Pereza, Sainza. O, ładnie tu pojechał, wyprzedził już od razu Gasly'ego, który jeszcze ma karę. Norris jeszcze nie był w picie. Dobra, zasuwa tam, nieźle. Hamilton ma mediumy. No, Leclerciem pewnie później softy założymy na końcu. Na najszybsze okrążenie, ale na razie tu ciśniemy Sainzem. Sainz dostaje DRS od Piastriego. Norris w boksie i jakie opony założy? Mediumy, czyli nie soft.
No dobra, jedźmy. Perez trochę do nas traci. Ma o wiele lepsze opony, więc musimy się pilnować. O, Verstappen jeszcze zjeżdża. Leclerc pierwszy, a tu Verstappen gdzieś będzie obok. Ciekawe, czy na softy zmieni, czy na co? Na mediumy. A Leclerc ma w ogóle jakieś softy? Ma, ale zobaczmy, jakbym zrobił mu pit. To softy wybierzemy i czy jest sens pojechać na softach? No, Perez już za Sainzem. Dobra, teraz powinniśmy zmienić Leclercowi. O, Leclerc nie dogoni. Chyba. Jak Sainz nie będzie czwarty, to najwyżej zamieni się miejscami. Znaczy zrobię kolejny pit dla Leclerca. Norris go tu dogoni? Chyba nie.
Przyspieszamy. No, trochę tracimy. Przyciśnijmy na paliwie. Dobra, żebyśmy tylko dojechali do końca.
And 2 laps to go.
I increase LAICO for more performance. Copy.
And checkered flag.
No i udało się.
P2.
Sainz czwarty, Leclerc drugi. No, Leclerciem mogłem wygrać, ale
Now, isn't that the kind?
chciałem w razie co mieć jakby backup plan, żeby Sainz był czwarty lub wyżej. Także dziękuję, no i zapraszam na kolejne wyzwania, kolejną powtórkę z wyścigu. Cześć.